Dobry wieczór, Marek kirimasu Jówko i Stary Wiewiór. E, oglądałem przed chwilą ten panel, tutaj tą gadkę z panem Jackiem. Będę mówił ciszej, żebym go nie zdenerwował za szybko.
Nie bój się, Jaca to złoty człowiek. <laughs> nie, nie musisz się go bać. Jutro go, jutro go spacyfikuję.
Ja się go nie... Ja go się nie muszę bać, tylko on się swojej żony słucha i żona powiedziała, żeby mi nie dawał wywiadu i on nie dał wywiadu.
No, słucha się żony, no to jedną rzecz dobrze robi.
E,
Chociaż pani Joanna jest kontrowersyjna, może i y, mocniejszym charakterem od samego Jacy, ale nie wnikam w, w rodzinie państwa Murańskich, to jest ich sprawa.
lepiej nie zaczepiać rodziny. To co, widziałbyś panią Murańską w walce w freak fightach, czy ona tylko męża wystawia?
Nie, no to, to, to są ciekawi ludzie, bezwzględnie, bardzo fajnie. Chciałbym zobaczyć pan, panią Joannę w, we freak fightach.
Wystawiasz swoją żonę?
Nie, nie wystawiam. E, e, pani Joanna się nadaje, moja, może nie żona, tylko moja wybranka, e, się do takich rzeczy nie pisze.
Wybranka.
No i prosta rzecz.
Nie, nie, bo <laughs> to powiedz krótko, to jaka by to była konkurencja? Niekoniecznie freak fightem, no może zmywanie naczyń na czas, nie wiem, wymyślam już. No takie dwie panie, pani Murańska i twoja wybranka, czy żadne konkurencje?
Żadne konkurencje, co to? Żadne konkurencje, jakie zmywanie naczyń, co ty jesteś?
Dobra, krótko, a, widziałem to tutaj, a, to jest naprawdę wariat. Ty nie jesteś wariatem, znaczy nie widzę w tobie wariata, jutro zobaczę wariata.
Tak, tak, jestem wariatem, tylko po prostu trzeba przełącznik odpalić, nie? I je, odpalić wroty i jedziemy.
Tutaj e, i włodarz krzyczał, ja też krzyknąłem, lać Murana.
No dobrze, że krzyczałeś, ale teraz po cichutku, tak?
A teraz po cichutku, no to co, robią wywiad, to co, dymimy, przeszkodzi, no nie będziemy przeszkadzać. E,
Tak, chyba wiemy, ja nie muszę ostentacyjnie krzyczeć, że lać Murana, bo jutro będę lał Murana.
tak naprawdę on jest naprawdę wariatem, a wyglądasz przy nim skromnie, a nie boisz się, bo nie widzę, żebyś jakoś, nie, nie, nie boisz się, nie bałeś się konfrontacji, widziałem tutaj i tak naprawdę na, na, na spinę. A
Teraz więcej agresji było niż wtedy. Po prostu wtedy nie miałem agresji w sobie. Myślałem, że możemy sobie rozmawiać, no ale trochę stremowany też byłem, nie, nie ukrywam, ale nie jacy, nie strachem, tylko stremowany byłem całą tym anturażem po prostu freakowym. No muszę się z tym oswoić, oswoiłem się, przede wszystkim wpompowałem w siebie więcej agresji, bo ja byłem za spokojny. A im bliżej walki, tym więcej agresji.
może być tak, że ty po prostu się kryjesz, bo ja cię odbieram jako człowieka miłego, przyjemnego.
Agresywny też potrafię być.
I tak naprawdę w tej chwili sobie taki prowadzimy cichy wywiad, bo już jest późno, wszyscy jesteśmy zmęczeni, ale jutro zobaczę prawdziwą, no właśnie, szukam jakby cię prze...
Zwariowanego wiewióra po kofeinie.
Zwariowany? Nie.
No.
Wie, wiewiór tak, no bo wiewiórka, wiewiór i tak dalej. Nie wiem, szukam słowa, jutro znajdziemy, jak to wygrasz.
A ty, ty wchodzisz we friki czy nie? Masz propozycję?
Są propozycje, są, po, są różne, um, no jest jeden człowiek, ale tak jak patrzę, ja się zastanawiam. Niektórzy też pytam, czy warto było wejść we freaki?
No a jaki rywal? Ja bym był dobrym rywalem dla ciebie?
Byś był dla mnie idealny.
No to dawaj, to, to nie pierdol tutaj, tylko kurde robimy tą walkę, nie?
Bo ja naprawdę, ja bym chciał zobaczyć, że ty jesteś agresywny, ty jesteś miły, to ja jutro może tak, to pokaż mi, jaki jesteś agresywny, żebym ja wiedział, bo ja na razie to ja nie widzę w tobie przeciwnika.
No dobra, rozumiem. Czyli dopiero jak spacyfikuję Jacę, to ty dopiero się pojawisz na horyzoncie, tak? Jako y, będzie, będziemy pretendami, pretendentami do walki z tobą, tak?
Myślę, że tak, dlatego że po dzisiejszym, co widzę, nie, ja muszę zobaczyć krew, jak z Ronaldo rozmawiałem, bo na, widzę, że jesteś za miły, a, a jutro jak zobaczę fightera, a może się obsram, kto wie, a może będę w strachu, może będę cię unikał.
No dobra. To, to, nie, to nie mów mi tego, że się obsrasz.
Nie.
<laughs> Nie, powiedz.
A nie, bo, nie boisz się Jacka w ogóle?
No, czego mam się bać?
Jest, jest coś takiego u ciebie jak strach przed konfrontacją z tym człowiekiem?
Wiesz co, strach jest w ogóle w ludziach, a strach to jest odruch, a odwaga to jest interakcja, nie? Trzeba umieć po prostu zareagować na strach. Jeżeli byś się nie bał, to znaczy, że jest z, z sobą coś nie tak. No to nie, nie można mie- e, mieszać tych dwóch pojęć, ale Jacek nie wzbudza we mnie strachu.
Mm.
Raczej e, śmiech, <laughs> groteska, nie?
Małe pytanie, my jesteśmy już starzy, po...
Ale, dodam, ale dodam.
ale
Jest, y, walczy i w pewnym momencie też uznaje to, że nie jest y, gównianym przeciwnikiem, tylko ma twardy łeb, udowodnił w walkach i w tym momencie jest to wyzwanie, że nie jest to lamus do, do zlania, tak jak ty byś był. <laughs>
nazwałeś mnie lamusem. Ja to, ja to, ja to puszczę może tak.
On, Jacek też mnie nazwał lamusem.
Jutro się zweryfikujesz, zobaczymy, jak to ty jesteś agresywny, bo ja na razie w tobie nie widzę przeciwnika. Powiedziałem na swoim wywiadzie na Loży Szyderców, że chętnie bym widział walkę sportową. Eee, co...
Ty sportową? Może jesteś sportowcem, ale sylwetka wskazuje raczej na y, takiego y, chilloutowca.
Chilloutowca. To samo mogę, nie, nie, nie lubię robić tego, to samo bym powiedział o tobie.
Byłem chilloutowcem.
Pozytyw, pozytywnie odbieram, ja nie widzę, gdzie tu agresja, gdzie tu spina. Tu przez chwilę widziałem, może inaczej, jak zobaczę u ciebie agresję i że się poleje krew i że w ogóle jesteś przeciwnikiem, z którym można wyjść, bo naprawdę w tej chwili to moglibyśmy się umówić na kebaba, zjeść i pogadać o miłych, fajnych czasach, a pamiętasz, pamiętasz.
Nie pamiętam. Z tobą żadnych sytuacji nie miałem. E, ani przyjemnych, ani nieprzyjemnych. Ale mam nadzieję, że zapewnię ci nieprzyjemną w oktagonie. Jak zobaczysz tą krew i nie obsrasz zbroi, jak to już powiedziałeś, to no, chętnie ci przy, przywalę, ale pod warunkiem, że ty też zechcesz zlać moją facjatę, nie?
W tej chwili to jeszcze nie czuję do ciebie niczego, ale może inaczej. A ja muszę poczuć, bo jak nie czuję, chociaż ludzie mówią, to nie jest kiełbasa, ale nie, muszę poczuć do ciebie coś.
I nie będą to pozytywne uczucia, muszą być to negatywne. Musi być konflikt, musi być konflikt.
Ja żartuję, ale ty c- wyglądasz na easy money. Po prostu k- skok na kasę. Z całym szacunkiem do swojej osoby.
Moi drodzy, moi drodzy, łatwy skok na kasę, także jeżeli, jeżeli myślicie, że to będzie trudny przeciwnik w mojej osobie, to słyszycie słowa wiewiórki. To jest easy money, to jest łatwa kasa. On po prostu weźmie tą walkę a, i po prostu załatwi mnie, zdmuchnie i chuchnie.
Mam nadzieję, że ty też tak myślisz o mnie, ale zobaczymy. No, tak.
Miłe słowa. Dzie-
Tylko, tylko proszę zadbaj trochę o sylwetkę. Ja też już e, zaczynam dbać, bo i pójdź na siłownię, pójdź na treningi, żeby nie było kat- tragedii w oktagonie. <laughs>
Dzięki serdecznie, nie będziemy przedłużać. Marek Kirimasu Jówko i Stary Wiewiór, który jutro pokaże swoją tą gorszą twarz freakową, który,
Lepszą, agresywną.
który tak naprawdę na co dzień nie jest agresywny. Światło zgasło. Dziękujemy, dobranoc.
Pozdrawiam, Marku.
Wyłączę jeszcze chwilę sobie, jak te, wyłączę, tylko żeby nie ten...